Dziś przygotowujemy klasyczny i tradycyjny barszcz, a w Thermomixie to naprawdę proste i łatwe do zrobienia. Zaraz pokażę Ci, jak to działa. A danie jest nie tylko kolorowe, ale także pełne składników odżywczych, więc idealne na zimne dni. Zanim Thermomix przejmie naszą pracę, pokroję warzywa na kawałki. Nie musisz tego kroić zbyt drobno. Wszystko, co tutaj wchodzi przez otwór w pokrywie, jest idealnie w rozmiarze dwa tysiące jeden, czyli mniej więcej tak. Zaczynamy od posiekania cebuli i ząbka czosnku przez pięć sekund na piątych obrotach. Następnie dodajemy nasze wstępnie ugotowane buraki, ziemniaki i bukiet ziół do zupy i siekamy to wszystko przez trzy sekundy na piątej obroty. Przesuwamy wszystko trochę w dół, za pomocą kopystka dodajemy masło i dusimy całość. I to przez pięć minut w sto dwudziestu stopniach. Obroty wsteczne na pierwszych obrotach. Jeśli masz jeszcze T M w domu, użyj proszę przycisku Varoma. Oczywiście nie zapomnij zasubskrybować kanału. A teraz dodaję najpierw wodę, pastę przyprawową, kilka ziół. Teraz gotujemy całość przez piętnaście minut. Lewą ręką obracając do dziewięćdziesięciu pięciu stopni. Zdejmujemy miarkę i zamiast niej zakładamy osłonę przeciwpryskową. Jeśli nie masz osłony przeciwpryskowej w domu, po prostu postaw koszyczek z pokrywką na pokrywie naczynia miksującego. Pierwszy krok został zrobiony. Teraz dodajemy jeszcze białą kapustę. A zapach jest pyszny. A zamiast białej kapusty możesz również użyć jarmużu. I teraz gotujemy całość jeszcze przez kolejne piętnaście minut. dziewięćdziesiąt pięć stopni, obroty wsteczne, pierwsze obroty. Nasz barszcz jest już prawie gotowy. Teraz dodajemy jeszcze pomidory. Wiem, że w niektórych regionach używa się także białych fasoli. A teraz dodajemy jeszcze odrobinę octu, a potem całość będzie jeszcze gotowana przez pięć minut. dziewięćdziesiąt pięć stopni, obroty wsteczne, pierwsze obroty. To naprawdę było super łatwe w Thermomixie. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, zrób to najlepiej od razu teraz. Ależ to pachnie! Teraz szybko wyjmujemy ziarna ziela angielskiego i liście laurowe. A teraz spróbujemy. To tak dobrze pachnie? Podaję do tego chleb, bo zawsze to lubię najbardziej. Teraz całość dekorujemy kwaśną śmietaną oraz odrobiną świeżej pietruszki i świeżego koperku. Napisz w komentarzach, jak dekorujesz lub podajesz swój barszcz. Już teraz życzę smacznego. To idealny przepis na zimne dni, mówię Ci. Do zobaczenia następnym razem. Cześć! Tysiąc... Y...